Witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Przychodzę do Was dzisiaj z czytaniem na miesiąc grudzień, z czytaniem miesięcznym. Zapytam w nim o to, co ważnego do Was w tym miesiącu idzie, co ważnego będzie dla Was, jakie informacje, jakie sprawy, jakie osoby. Zapytam również karty o bliskie otoczenie, o sprawy pracy i o sprawy finansów, o miłość, o uczucia, o to, co jest ukryte i co do Was w miesiącu grudniu zmierza. Do tego czytania zapraszam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi. Również chciałam podziękować za Wasze lajki, za Wasze subskrypcje, za Wasze cudowne komentarze i podziękowania. Jest mi niezmiernie miło i dziękuję z całego serca. Co jeszcze? Ok, zaczynamy. Zapraszam teraz, drogie wagi, do tego czytania. Na początek zapytam o to, co ważnego do Was zmierza, drogie wagi, w miesiącu grudniu. Dobrze, także poproszę o informację dla wag. Co w miesiącu grudniu dla wag ważnego idzie? Ok. Droga wago, słuchaj głosu serca. Pamiętaj również o tym, że nic nie jest nam dane na zawsze, zatem szanuj, chroń i doceniaj. Chroń swoje szczęście i swoich bliskich. Odradzasz się jak Feniks. Jesteś szczęściarą lub szczęściarzem. Nie pozwól, by rodzina, z której pochodzisz, zniszczyła rodzinę, którą ty tworzysz. Cierpliwość jest podporą słabych, niecierpliwość ruiną mocnych. Ktoś zrozumiał swój błąd i chce to naprawić. Być może przyjdą do Was jakieś informacje o pewnej kobiecie. Być może posiadacie przeczuwania, macie coraz bardziej wyostrzoną intuicję. Pamiętajcie, że głupiemu nie wytłumaczysz, a mądremu tłumaczyć nie musisz. Spędzajcie też czas na łonie natury. Pilnujcie swojego jedzenia i picia. Być może macie tutaj sprawę związaną z detektywem, być może wynajęliście detektywa lub ktoś wynajął detektywa, aby tutaj zbierał informacje, być może na wasz temat. Być może ktoś powraca do waszego życia i być może ten powrót będzie oznaczał jakąś prawdę dla was. Czy coś jeszcze? Czy jeszcze jakieś informacje dla wag? Tak. Nigdy nie mów nikomu, co robisz, dopóki tego nie skończysz. Ktoś zna twoje słabe punkty, droga wago. I pamiętaj o tym, że wiara czyni cuda. Ok. To jest ważnego dla Was w tym miesiącu. Teraz sobie sprawdzimy, jakie jest Wasze bliskie otoczenie, praca, finanse. Co jest przed Wami ukryte i co do Was zmierza w miesiącu grudniu. Także proszę o informację, co jest u wag w bliskim otoczeniu.
Co w bliskim otoczeniu u wag? Co jest w pracy i finansach na miesiąc grudzień? Ok. Praca i finanse, tu sobie zobaczymy miłość, uczucie jeszcze. Co jest ukryte przed wagami? I co do wag zmierza? Co do wag zmierza? Ok, mamy dwie karty. Dobrze. Drogie wagi, w odpowiedzi na pytanie, co jest dla Was w bliskim otoczeniu w tym miesiącu, kto jest dla Was w bliskim otoczeniu, karty pokazują mi tutaj postać mężczyzny. Jest to mężczyzna młody, około 25 lat, być może w mundurze, ciemny blondyn, postać mundurowa, tak? Czyli albo jakiś żołnierz, albo jakiś inny wojskowy, albo jakiś pilot, albo jakiś marynarz, albo jakiś strażak, albo jakiś policjant, albo ktokolwiek inny, kto nosi mundur, tak? Może to być postać z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna albo koziorożec. Być może to jesienią i zimą pojawi się u Was jakaś starsza osoba, kobieta, prawdopodobnie o czarnych włosach, doświadczona życiowo. Ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga i wodnik. Może ten ktoś przyniesie Wam informację o jakiejś kobiecie? Lub w Waszym bliskim otoczeniu też jest taka kobieta, tak? Może to być Wasza matka, Wasza, nie wiem, córka, ciotka, kuzynka, babcia, teściowa, ktokolwiek. Ok. Natomiast jeszcze jesienią albo latem i jesienią roku następnego pokazuje mi się tutaj stagnacja. Prawda? Stagnacja spowodowana prawdopodobnie chorobą lub możliwy pobyt w szpitalu. Ta sytuacja może dotyczyć kogoś z trygonu ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Ok. W takim razie teraz zobaczymy, co w pracy i w finansach. Tu mi się pokazuje ponownie trygon ognia, baran, lew albo strzelec i jakieś opóźnienie albo zwłoka. I co dalej w związku z tym? Może też chodzić o kogoś z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec, lub ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec przyniesie Wam jakieś informacje odnośnie kogoś z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec. Może tutaj chodzić o mężczyznę, o kogoś, kto jest w średnim wieku, między 35 a 50 rokiem życia lub starszy. Ktoś, kto ma autorytet i kto ma dobrą pozycję finansową. Ktoś, kto niesie pomoc i pomyślność w sferze materialnej. Coś z tą osobą może tutaj się zadziać jeszcze zimą tego roku lub wiosną i zimą roku następnego.
Być może czekacie na jakieś informacje tutaj w kwestii pracy lub finansów właśnie i one do Was w grudniu prawdopodobnie docierają. Mogą dotyczyć właśnie osoby spod znaku byka, panny lub koziorożca. Ok. I ponownie ten sam trygon ziemi, byk, panna, koziorożec i ponownie zima albo wiosna. Tutaj mnie karta informuje, że wokół Was będzie, drogie wagi, dobra atmosfera, że poprawia się sytuacja w każdej dziedzinie Waszego życia, że następuje stabilizacja i pokonanie trudności, że zło odchodzi i czeka Was tej harmonijna przyszłość, tak? Ok, także takie informacje, jeśli chodzi o pracę i o finanse. W miłości i uczuciu ponownie trygon ognia, baran, lew albo strzelec. Ktoś do Was może przyjść z informacją, że nie macie liczyć na żaden spadek i nie polegać na innych. Coś tutaj się może, drogie panny, drogie wagi, przepraszam, drogie wagi, wydarzyć jeszcze jesienią tego roku lub latem i jesienią roku następnego. Ponownie trygon ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Tutaj jest informacja, że nieszczęścia mogą chodzić parami, tak? Możliwy jakiś pech, jakaś porażka, możliwa również jakaś strata. Jest też informacja, byście zachowali ostrożność w kontaktach z ludźmi, tak? Nie mówcie wszystkiego. Wystrzegajcie się też ryzykownych decyzji i nieuczciwych interesów. Wskazane są też porady u fachowców. Dobrze. Te porady u fachowców mogą dotyczyć właśnie trygonu ognia, baran, lew albo strzelec, albo ten trygon może dotyczyć właśnie tych, że macie wystrzegać się nieuczciwych ludzi, tak? I uważać na kontakty z ludźmi właśnie spod tego trygonu. Dobrze, jeszcze jesienią i zimą, drogie panny, coś na przełomie, coś związanego z trygonem powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Być może wybieracie się na jakąś metamorfozę, być może macie jakiś nowy cel na dalszy rozwój, dzięki któremu tutaj macie przeczucia lub jakieś informacje z tego trygonu, od tego trygonu na przykład powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, że ten rozwój przyniesie Wam beztroskę, że tutaj jest informacja, że czeka Was też dobry zwiastun. Mogą też pojawić się opóźnienia w jakichś toczących się sprawach, może nastąpić powrót do bliskiej osoby lub też możliwa jest zmiana zamieszkania, miejsca pracy, zawodu albo partnera. Ok. Być może tutaj była jakaś sprawa sądowa lub spadkowa i tutaj właśnie ktoś z trygonu ognia powiedział Wam wprost, że nie liczcie na to, bo to nie jest dla Was, bo ktoś Was pominął na przykład w jakimś zapisie, w testamencie.
Dobrze, co jeszcze? Co jest przed Wami ukryte? Ukryte jest przed Wami, że jakieś sytuacje się komuś wymykają spod kontroli. Może to być sytuacja związana z trygonem ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Coś tutaj się może zadziać jesienią lub latem i jesienią roku następnego. Tutaj niby karta informuje mnie, że tutaj są jakieś działania dobroczynne i szczęście w kontaktach międzyludzkich. Jest też zapowiedź nowego, trwałego związku, szansy na trwałą relację. Jest też porada, aby jeżeli macie jakiś obecny związek, który jest dla Was już męczarnią, który Wam nie służy, którym coś się wypaliło, aby go zakończyć, tak? Być może właśnie to jest przed Wami ukryte. Być może jesteście w związku z jakimś lwem, baranem albo strzelcem, który też o tym myśli, który też taką właśnie możliwość rozważa, żeby jakąś relację, tutaj związek lub małżeństwo z Wami zakończyć, lub to Wy też macie takie myśli, ale bardziej jest to przed Wami ukryte, czyli bardziej lub to Wy jakby nie dopuszczacie takiej jeszcze możliwości, żeby coś zakończyć, tak, z tym człowiekiem. Być może poprzez brak kontaktu z bliską osobą, może nie macie kontaktu z kimś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga lub wodnik. Być może tutaj się o kogoś zamartwiacie, może jakiś niepokój o stan zdrowia bliskiej osoby. Być może ta osoba miała lub ma problemy zdrowotne spowodowane przez nadużywanie alkoholu. Tutaj mogą pojawić się zdarzenia, na które jakby nie macie wpływu, tak? I mogą też się pojawić w waszym otoczeniu nieżyczliwe osoby. Coś tu się jeszcze może wydarzyć jesienią albo zimą. Dobrze, to jest przed Wami ukryte. Natomiast zmierzają do Was informacje o tym, że następuje jakaś stagnacja. Możliwe, że będzie to pobyt w szpitalu lub czyjaś choroba. Być może choroba osoby spod znaku trygonu ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Być może ktoś tutaj z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik zaoferuje Wam jakąś daleką podróż, być może emigrację, być może podróż w celu turystycznym lub podróż za pracą, za finansami. Ok. Co tutaj jeszcze do Was zmierza w związku z tą sytuacją? Lub jeszcze inna historia, być może ktoś wyjechał za ocean, emigrował, na przykład w związku za pracą i Wy dostajecie informację, że ten ktoś na przykład teraz ma problemy zdrowotne, przebywa na przykład w szpitalu, bo na przykład jest chory i stąd właśnie ten zastój tutaj, zastój jakby spowodowany brakiem kontaktu z tą osobą lub ten kontakt jest w miarę możliwości ograniczony. Zima lub wiosna. Zima tego roku prawdopodobnie. Coś sytuacja z bykiem, panną lub koziorożcem. Tutaj mogą się pojawić jakieś perypetie w życiu uczuciowym. Możliwy koniec małżeństwa. No to przed chwilą właśnie o tym wspomniałam, tak? Że być może ktoś tutaj o czymś myśli, coś może rozważa, ktoś jeszcze może o tym nie wie, może to wy jeszcze o tym nie wiecie, że zbliża się koniec waszej relacji, waszego małżeństwa lub jakiegoś romansu. Aczkolwiek na horyzoncie pojawi się ktoś nowy.
Może też nastąpić pogodzenie się partnerów po jakiejś kłótni, możecie otrzymać jakiś upominek lub w przypadku osób rozwiedzionych jest możliwy ponowny ślub. Ok. Co jeszcze tutaj do Was zmierza? Ponownie trygon ognia, baran, lew albo strzelec. I tu mi się bardzo mocno zarysowywuje ta sytuacja zdrowotna z tą osobą. Młody szatyn. Może to być lub mógł to być, jeżeli na przykład nie jesteście już razem, tak? Ktoś dla Was bliski, może jakiś przyjaciel, może to był Wasz kochanek lub jest Wasz kochanek. Osoba szczera, która miała wobec Was lub ma wobec Was poważne zamiary. Tutaj karta zapowiada dobrą przyszłość i karierę zawodową. Coś tutaj się jeszcze może wydarzyć jesienią albo latem i jesienią roku następnego. Okay. Tutaj jeszcze odnośnie tej osoby spod znaku barana, lwa lub strzelca z trygonu ognia. Tutaj może być właśnie spowodowana sytuacja jakąś stagnacją z tą osobą. Coś tutaj w bliskim otoczeniu być może poinformuje Was o jakiejś sytuacji ktoś właśnie z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec. Być może dostaniecie jakieś informacje od kogoś, kto jest w mundurze, tak? O sytuacji na przykład zdrowotnej lub jakiejś stagnacji związanej właśnie z tym mężczyzną. Ok. Dobrze, tutaj dla Was to czytanie jeszcze dzisiaj rozbuduję, znaczy rozbudowane są czytania ogólnie w tym miesiącu dla każdego znaku zodiaku, nie tylko dla Was. Zapytamy jeszcze tutaj inną talię kart, co jest tu i teraz dla Was jeszcze przewidziane na grudzień, jakie sytuacje, jakie osoby, jakie informacje lub zdarzenia. Także poproszę tutaj jeszcze o informacje dla WAG na miesiąc grudzień. Proszę informacje dodatkowe dla WAG na miesiąc grudzień. Izolacja i zamknięcie. Widzicie, czyli mam potwierdzenie jakby ktoś z bliskiego waszego otoczenia, bo może dotyczyć bezpośrednio to Was, drogie wagi. Co jeszcze? Jakie tutaj jeszcze informacje z tym związane? Przykre wiadomości. No właśnie, smutne wiadomości. Być może coś związanego z jakimś starszym mężczyzną. Postać ojca, dziadka, nie wiem, teścia, kogoś bliskiego dla Was, tak? Człowiek ten jest tak bardzo życzliwy, bardzo empatyczny, bardzo pomocny, bardzo współczujący. Taka po prostu człowiek z duszą na... Dusza człowiek, tak?
Ok, co jeszcze? Aczkolwiek tutaj do Was jeszcze przychodzą jakieś informacje odnośnie tutaj jakiegoś szczęścia, tak? Jakiegoś wielkiego szczęścia, które tutaj do Was zmierza. Być może zakończa się dla Was tej drogie wagi jakiś ciężki okres i właśnie te złe informacje już do Was napłynęły, to wcale nie musi być w miesiącu grudniu. Być może jakiś mężczyzna pomaga Wam, tak? Uzyskać tą stabilizację, ten spokój, to bezpieczeństwo, to wielkie szczęście. Być może ktoś Wam zaoferuje jakąś pracę, dzięki której będziecie tutaj spełnieni, która będzie Was satysfakcjonować i będzie tutaj dla Was, no, być może jakimś spełnieniem marzeń. Praca, dzięki której na przykład odniesiecie jakiś tutaj duży sukces i będziecie tutaj jakby otrzymywać takie zaszczyty, zdobywać zaszczyty będziecie dzięki tej pracy, tak? Może również się pojawić na horyzoncie jakiś młody mężczyzna w mundurze, tak jak już wspomniałam wcześniej. No właśnie, czyli to prawdopodobnie będzie chodziło o tego pana, który być może jakieś informacje wam przyniesie. Być może odnośnie kogoś. I co jeszcze? Aczkolwiek również może być ten mężczyzna dla Was takim prezentem od życia, od losu, od wszechświata, tak? Ktoś, dzięki komu będziecie szczęśliwi, ktoś, dzięki komu odżyjecie, dzięki komu spełnią się Wasze marzenia, poczujecie się bezpieczni, poczujecie się stabilni. Ok, tu mi jeszcze wyskoczyła karta kobiety. Być może jest waszym być może starsza kobieta w średnim wieku, starszym wieku, jest to postać matki, dzięki której otrzymacie niespodziewane pieniądze. Być może, drogie wagi, jesteście tutaj zodiakalnym, przepraszam, zodiakalnym, jesteście tutaj mężczyzną, tak? Lub dzięki innemu, bo to mężczyźnie otrzymacie takie jakby bezpieczeństwo i stabilność. Odzyskacie tutaj jakby wiarę w to, że to wszystko, co przeżywacie, jest dla Was szczęśliwym zakończeniem. Być może tutaj uregulują się jakieś sprawy z sądownictwem. Być może w sądzie wygracie jakieś niespodziewane pieniądze. Tutaj jeszcze pojawia mi się informacja, że możecie mieć jakieś ponure myśli w związku z jakąś sprawą lub z jakąś informacją, która może do Was przyjść przez jakąś fałszywą osobę. Być może jakaś fałszywa osoba Was dobija i przez to właśnie przez nią macie jakieś tutaj niefajne myśli. Aczkolwiek otrzymacie jakąś wiadomość. Otrzymacie jakąś wiadomość i ta wiadomość będzie mówić o Być może otrzymacie wiadomość od kogoś, kto będzie potencjalnie w przyszłości waszym mężem, waszym partnerem na całe życie. Bardzo mocno tu mi się zarysowywuje ta postać tego człowieka w mundurze. <laughs> Okej. No właśnie. I na koniec mam postać jakby waszą, tak? Być może są dla kogoś tutaj ważne czerwone róże, może z kimś was się kojarzą. Patrzcie, ona tutaj też trzyma bukiet kwiatów, to jakby już róże nie są, ale też są takim odcieniem takim jakby bordowym, ale też mogą być dla kogoś tutaj ważne czerwone róże. I jakaś kobieta, która jest dla Was wsparciem, która jest dla Was młoda kobieta. Może to być brunetka o szczupłej postawie ciała, tak, w długich włosach, w ciemnych lub czarnych włosach. Kobieta, która jest bardzo bogata, ale bogata nie w finanse, tylko bogata w wiedzę, w mądrość życiową, która jest uduchowiona, która jest elegancka, która jest szlachetna, która wewnątrz ma w sobie dużo pokory i dużo takiego ciepła, a zarazem też takiego dystansu, ale na zewnątrz lubi być elegancka, lubi wyglądać z klasą, lubi wyglądać prestiżowo, tak? Okej. Dobrze, drogie panny, przepraszam, drogie wagi, ja się z tymi pannami. <laughs> Jeśli macie, drogie wagi, jakieś pytanie, uprzejmie Was proszę, zadajcie je sobie. Ja już dla Was tasuję teraz karty anielskie z odpowiedzią na miesiąc grudzień. Okej. Czy coś jeszcze wypadnie? Nie. Drogie wagi, coś, o co pytacie, jest mało prawdopodobne. Dobrze. Sprawdzimy sobie w takim razie jeszcze tutaj przekaz dodatkowy od aniołów. Co tu jeszcze anioły chcą Wam przekazać? Na co macie zwrócić w grudniu uwagę? Na jakie znaki? Ok. Dziękuję. Mamy tutaj karty z dwiema informacjami. Drogie wagi, być może często widujecie godzinę 12:12 i poprzez tę godzinę anioły chcą Wam przekazać informację, iż macie moc. Macie moc rozświetlania i uzdrawiania świata. Zauważ, jak Twoje intencje i działania już przysłużyły się tej sprawie. Lub być może widujecie godzinę 17:17 i poprzez tą godzinę anioły tutaj zwracają Wam uwagę, że jesteście magicznymi ludźmi, że cokolwiek Was blokowało lub martwiło, teraz zostanie usunięte i możecie zacząć spełniać swoje marzenia. Pięknie. Drogie wagi, jeżeli taka forma przekazu rozbudowanego, comiesięcznego Wam odpowiada i Wam się podoba, proszę o Wasze opinie w komentarzach. Jeżeli cokolwiek tutaj z Wami z tego przekazu rezonowało, również proszę o Wasze komentarze. Na ten moment Wam serdecznie dziękuję. Zachęcam tylko jeszcze nowych tutaj widzów i słuchaczy do subskrypcji, do lajkowania, aby nie zgubić kanału i treści, które tu się będą na nim pojawiać. Dziękuję Wam serdecznie za wsparcie, za Wasze podziękowania. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam mocno i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!